W tym momencie na ekranie widzisz cztery największe spółki na świecie. Cztery spółki, które zarabiały najwięcej w historii, cztery spółki, które charakteryzowały się tym, że były po prostu najlepszymi spółkami na świecie. W tym momencie widzisz Nvidia, Microsoft, Apple, no i Google. Jak pewnie zauważyłeś, wszystkie te spółki mają jedną charakterystyczną rzecz, a mianowicie stopę z dywidendy, stopę zwrotu z dywidendy na poziomie mniejszą niż jeden procent. Najwięcej ma w tym momencie spółka Microsoft. I pewnie to zadaje Ci w głowie jakieś takie dywagacje, wręcz bym powiedział, bo oglądając filmiki na YouTube, pewnie nieraz widziałeś, że każdy YouTuber mówi Ci o tym, że on chce być tym dywidendowym arystokratą, chce się spełnić dywidend-, dy-, dywidendowo, ale jak nawet widać po czterech największych spółkach na świecie, to nie działa. Ale pytanie, czy być może za kilka lat się coś zmieni i czy faktycznie dywidendy są aż takie złe. Dlaczego w ogóle dywidendy są złe? Spójrzcie sobie na ten screen. W tym momencie widzicie, ile tracicie tak naprawdę, ile spółka też traci na tym, że wydaje dywidendę. Dajmy na to, że mamy spółkę, niech to będzie spółka Vercom. Mamy, y, spółki, spółkę Vercom, nie wiem, jaka tam spółka Vercom ma dywidendy i tak dalej, ale dajmy na to, że cena, y, akcji, y, Vercomu to jest sto złotych, stopa zwrotu z dywidendy to jest trzy procent, czyli jeśli ty dostajesz trzy złote, to spółka musi zapłacić siedemdziesiąt groszy za to, że wydaje ci te trzy złote, bo musi też, y, jakby zainkasować zysk, tak? Zainkasować zysk musi spółka, żeby ci wydać pieniądze. Ale jako ty, osoba, która inwestuje, która też tak naprawdę zyskuje pieniądze, tak? Bo to jest tak naprawdę odcinanie kuponów, tak? Dywidenda to jest nic innego jak odcinanie kuponów ze spółki. No to widzisz, również płacisz podatek. Tracimy złotówkę dwadzieścia siedem groszy na samym podatku. Ty i spółka tracicie pieniądze na tym, że ty chcesz otrzymać dywidendy i dla ciebie to jest tak bardzo kluczowe. Ale, ale, czy to znaczy, że mam rację? Że moja osoba się nie myli? Musimy to sprawdzić. Musimy sprawdzić to oczywiście w skanerze. W tym momencie na ekranie widzicie czynniki, które sprawiają, że spółki, które wyszukujemy, są lepsze niż S and P pięćset, czyli mianowicie mają wzrost przychodów na poziomie siedmiu procent, wzrost zysku na akcję na poziomie dziesięć procent, marżę operacyjną piętnaście procent i zwrot z kapitału na poziomie dziesięć procent. Teraz jak sobie klikniemy Run, to zauważymy kilka, kilkanaście spółek, z, które właśnie spełniają te czynniki, które mają potencjalnie wyprzedzić S and P pięćset. Jeszcze dajmy sobie, że bez limitu, jeżeli chodzi o market cap. I pewnie zauważycie spółki, które dobrze znacie, czyli typu Google, Broadcom ostatnio w ogóle jest niesamowity, ale to może... To jest w ogóle temat na inny materiał tak naprawdę, to co się dzieje w tym momencie z Broadcomem. Sam akcji swoich nie mam w Broadcomie, I tak naprawdę nie miałem okazji kupić, nie widziałem w tej spółce aż takiego potencjału, ale wydaje mi się, że to jest ta sama analogia, jaka była w przypadku spółki Oracle, ale o tym może, o tym trzeba definitywnie nagrać jakiś osobny materiał, co się dzieje w tym momencie z Broadcomem, bo to jest naprawdę ciekawe po prostu, że spółka rośnie w tak charakterystyczny sposób, jest tak charakterystycznie droga wręcz i jeszcze ludzie ją kupują. Ale dobra, o, o Broadcomie może kiedy indziej, bo to jest ciekawa spółka. Widzicie, to są spółki typu Meta, Microsoft, Nvidia, Netflix, Visa i tak dalej, i tak dalej. Sorki za tą wstawkę, naprawdę ja czasami muszę coś powiedzieć o Nvidia albo o Broadcomie. I teraz sobie dajmy na to y, spółki, które charakteryzują się dywidendą, zwrotem z dywidendy na poziomie trzech procent. Wcześniej, jak tak jak wam pokazałem, y, trzy procent, trzy złote, tak? Czyli, czyli w tym momencie też sobie dajmy dividend yield na poziomie trzech procent. Oczywiście tylko i wyłącznie Stany Zjednoczone i widzimy, że jest to jedna spółka Philip Morris, czyli to oznacza, że jeśli my chcemy dostawać trzy procent dywidendy ze spółki, trzy procent stopy zwrotu z dywidend, z dywidend, tak to można byłoby określić, to jest problem, ponieważ nie ma takich spółek. Przykro mi, nie ma spółek, które ci będą dawały trzy procent dywidendy stopy zwrotu, jeżeli ty chcesz inwestować dywidendowo, które będą się jeszcze rozwijały. Bo ja szczerze powiedziawszy nie mam problemu z tym, żeby spółka miała jakąkolwiek dywidendę. Nie mam z tym żadnego problemu. Tylko jak widzicie, problem polega na tym, że nie ma tych spółek. Nie ma spółek, które się charakteryzują tym, że realnie mają tą dywidendę na fajnym poziomie. Wiadomo, jakbyśmy sobie zmienili kraj z United States na jakieś tam inne kraje, to zauważymy, że są tu kilka jakichś tam spółek, jakieś takie z dziwnych krajów typu Meksyk, typu Zjednoczone Emiraty Arabskie. Wiadomo, że Zjednoczone Emiraty Arabskie są bardzo dobrym krajem, jeżeli chodzi o inwestowanie, bardzo dobrym krajem, z tego względu, że mają dużo podmiotów, które nadają się do inwestycji, tak bym to określił. Ale problem jest taki, że inwestując w Polsce na X T B, bo mój kanał opiera się głównie właśnie w, w, w inwestowaniu na X T B, to w te spółki nie zainwestujemy, więc ja z góry zakładam, że chcę inwestować w amerykańskie akcje, bo one są zazwyczaj dostępne na X T B i po prostu mają też dobre dane, po prostu, no, takie są fakty. Ale to nie zmienia faktu, że te wszystkie spółki z Chin, Emiratów Arabskich są również dobre, tylko są dobre nie dla nas, bo my nie możemy ich kupić, wiecie, o co chodzi. Więc ja wam ich zazwyczaj nie pokazuję właśnie z tego względu, że po prostu nie można ich kupić. Ale wiadomo, te spółki mogą być dobre, ja ich nawet nie analizuję, bo ja ich po prostu nie kupię. Jedynie co mogę kupić, to właśnie tą Philip Morris, ale właśnie kupić się zbytnio nie chcę. Więc dobra, wróćmy sobie do standardów United States i zmniejszmy sobie dywidendę do dwóch procent. I sobie zobaczmy, czy będą jakiekolwiek spółki w, w tym indeksie, znaczy w tym indeksie, no, które będą spełniały te czynniki. Jak widzimy, jest to spółka Blackstone I spółka Texas Instrument, Texas Instruments Incorporated. To jest spółka generalnie fajna i sobie dajmy te spółki do Master Charta, albo do nie, nie, nie. Jeszcze dajmy sobie mniejszą dywidendę, dajmy sobie dywidendę na poziomie jednego procenta. jednego procenta i sobie zobaczmy, czy są jakiekolwiek spółki, które spełniają te wymagania. I w tym momencie na ekranie widzicie spółki, które mają dosyć ciekawą dywidendę i dosyć ciekawe prognozy na przyszłość. Czyli nie są to spółki takie jak rejty, które wam dają określoną dywidendę, tylko są to spółki, które się rozwijają i jednocześnie dają wam dobrą dywidendę. Czyli jeśli ty inwestujesz dywidendowo, tylko i wyłącznie dywidendowo, to jesteś prawdopodobnie w jakimś stopniu yy, nierozumiejącym giełdy. Bo co z tego, że kupisz spółkę, która przez rok nie osiągnie nic, da ci dywidendę? No nic. Ale inwestując w spółki, które są dobre i dają ci przy okazji tą dywidendę, to nie tracisz nic i zyskujesz tą swoją ukochaną dywidendę. Więc właśnie jeśli ktokolwiek z was szuka spółek dywidendowych, to ja polecam wybrać ten czynnik, czyli spółki typu Grow, które jednocześnie dają nam dywidendy. Ja rozumiem, że każdy ma swoją strategię inwestycyjną. Ja inwestuję w spółki, które są najlepsze z najlepszych, wybieram najlepsze z najlepszych spółek, ale to nie zmienia faktu, że spółki, które są dobre, mogą również posiadać dobrą dywidendę. Więc sobie dobra, zobaczmy te wszystkie spółki i dajmy je do Master Charta. Ale wiadomo, to nie zmienia faktu, że najlepsze spółki nie mają tych dywidend, tak? Dalej, pierwsza spółka, jakaś tam Abbott Laboratories, kiedyś sprawdzałem tą spółkę. Blackstone sprawdzałem, BlackRock myślę, że każdy zna, Evercore też znam, M S C nie kojarzę tej spółki, a nie, chy-, chyba coś, chyba coś kojarzę o tej spółce. Większość z tych spółek gdzieś tam widziałem kilka razy, czy sobie analizowałem. Nie znam spółki Fenty Company, nigdy jej nie sprawdzałem i tej, tej pierwszej też chyba nie kojarzę. Dobra, sobie zobaczę te wszystkie spółki i czy w ogóle opłaca się w nie inwestować. Cena nas totalnie nie obchodzi, bo nas obchodzi stopa zwrotu, znaczy stopa zwrotu, prognozy na przyszłość tej spółki. Jak widzimy, największą prognozę ma spółka, to jest spółka Blackstone. Spółka Blackstone. Pamiętam, że dywagowałem nad kupnem tej spółki tydzień albo dwa tygodnie temu. Tak, tak, to była ta spółka, to była dokładnie ta spółka. I generalnie przyjąłem, że mogę mieć tą spółkę w portfelu, ale w tamtym momencie akurat moja kobieta wtedy inwestowała, to stwierdziłem, że lepiej kupić to A M D i Nvidia po niższej cenie niż kupować tą spółkę, która się charakteryzuje mniejszym jednak wzrostem niż te dwie spółki, więc wybraliśmy Nvidia i A M D zamiast tej spółki, ale myślę, że następnym razem jak będę zakupował spółki, to również spółka Blackstone trafi do mojego portfela, bo o ile pamiętam, to właśnie ta spółka jest dobra, no ale wiadomo, że trzeba sobie to jeszcze sprawdzić. Texas spółka też się wydaje spoko ogólnie. Zobaczę sobie jeszcze, ile, ile miała ona. Jest, a nie, dobra, dobra. Spółka Texas jest raczej średnią spółką, tak bym powiedział. Znaczy średnią z dobrych spółek. To dziwnie brzmi, ale tak bym właśnie określił spółkę Texas, czyli taką średnią z dobrych spółek. Nie ma największego wzrostu, jeżeli chodzi o prognozę przychodów właśnie na następne dwa lata, ale jest dalej dobrą spółką. Jest średnią spółką z dobrych spółek. To dosyć dziwnie brzmi, ale, ale właśnie tego typu określenie jest właściwe do tej spółki.
I dalej, E P S. Tutaj widzimy, że również spółka Blackstone jest bardzo wysoko. Dobrze pamiętam tą spółkę chyba faktycznie. I w ogóle nawet nie wiedziałem, że ta spółka ma dywidendę. Widzicie, chciałem kupić spółkę dywidendową, która nawet nie wiedziałem, że ma dywidendę, więc ciekawe, ciekawe, nie? Że ktoś taki jak ja nawet takie coś robi. Dobra, i E P S long term. Tutaj również spółka Blackstone ma dobre priorytety. Generalnie spółka Blackstone wydaje się na papierze być dobra. Jeszcze dajmy sobie marżę operacyjną. Blackstone wygrywa Return on Invested Capital. Tutaj Blackstone ma prawie ostatnie miejsce, ale ten wskaźnik nam za wiele też nie mówi. Dajmy sobie jeszcze skalę Olsona. Oj, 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 jedna spółka dostaje dyskwalifikację, jest to spółka M S I. Wiadomo, że jeżeli inwestujemy typu growth, to patrzymy głównie na priorytety, na prognozy tej spółki. Ale jeżeli ja widzę, że spółka ma powiększające się y, Olson Score, czyli tą szansę na bankructwo, to, to raczej nie jest to dobry pomysł, żeby kupować tę spółkę, bo może sprawiać, że akcjonariusze tej spółki wyprzedają ją, nie zachowują się w racjonalny sposób. To właśnie charakteryzuje spółki, które mają wysoki Olson Score. Czyli po prostu raczej te spółki nie chcemy mieć w portfelu, bo może być kiedyś bankrutem. No to jest chyba raczej logiczne. Jeszcze sobie, jeszcze sobie zobaczmy nowy parametr, którego ja używam, czyli mianowicie stosunek wyceny, czy spółka w tym momencie może mieć dobrą wycenę niż zazwyczaj. I sobie zobaczmy, jak to wygląda. Dajmy sobie każdą spółkę po kolei. Włączmy sobie wszystkie spółki, dajmy sobie spółkę pierw tą up, up coś tam, Abbott, tak, spółka ma statystycznie drogą wycenę, spółka Bla, dajmy sobie jeszcze pięć lat, bo możemy nie mieć dobrych danych. A nie, no to tak, tak, spółka Abbott ma drogą wycenę, spółka Blackstone ma drogą wycenę, spółka Black, BlackRock ma drogą wycenę, spółka Blackstone ma powyżej mediany, ale nie, nie, naj, nie jest to szczyt wyceny, nie jest to spółka przewartościowana. Evercore jest również powyżej mediany. Spółka Festai, fe, fe, jakieś tam kompany, coś też tam przewartościowane jest według tego wskaźnika. Spółka Hula i Ho, Lokej też jest przewartościowana. M S C wydaje się być w fajnej cenie do kupna. Philip Morris również przewartościowana. Rollins również, a nie, Rollins akurat na godziwym poziomie bym powiedział. I Texas Instruments również na godziwym poziomie. Większość z tych spółek charakteryzuje się tym, że ma statystycznie tanią wycenę w stosunku do, do sales, price to sales. Nie wiem, jak to wyjaśnić po polsku, ale chyba każdy rozumie, o co chodzi. Stosunek, ile my płacimy za jednego dolara sprzedaży w tych spółkach, ile kosztuje nas jeden dolar sprzedaży. I statystycznie według tego parametru większość z tych spółek ma drogą wycenę, a niektóre są w dobrej cenie, tak przynajmniej ja to rozumuję.
Podsumowanie z materiału. Jeśli inwestujecie dywidendowo, to inwestujcie dywidendowo. Tylko patrzcie na najważniejszy parametr tak naprawdę, czyli na to, czy spółka realnie coś sobą reprezentuje. Bo jeśli są to spółki typu REIT, jak już Wam dobrze pokazałem w jednym z moich starych materiałów, jednym z starszych materiałów, nie starych, jednym z moich starszych materiałów, to spółki typu REIT są, e, są żałosne, po prostu. Jeśli inwestujesz w REIT, jesteś prawdopodobnie niedoświadczoną osobą i nie masz pojęcia w ogóle o inwestowaniu, ale jeśli inwestujesz w spółki dywidendowe typu Growth, to prawdopodobnie masz jakąś swoją strategię i jednocześnie nie jesteś cymbałem, jeżeli chodzi o inwestowanie. Ja byłem Karol, to była moja i twoja droga do Wall Street.